Cześć kochani, z tej strony Justyna i witam Was w siódmym, ostatnim dniu wyzwania Kocham swoje ciało. Jeżeli dotrwałeś, dotrwałaś do tego miejsca, jestem z Ciebie niesamowicie dumna. To było siedem dni krótkich, przyjemnych praktyk, które mam nadzieję pozwoliły Ci poczuć swoje ciało. Dzisiaj przed nami ostatnia praktyka. Praktyka na mięśnie brzucha, na mięśnie głębokie, mięśnie core. Będą to podstawowe ćwiczenia z pilatesu, więc jeżeli jesteś gotowa, gotowy, rozwijaj swoją matę i zaczynamy. Zaczniemy oczywiście od naszego standardowego oddychania. Delikatnie odłóż swój kręgosłup na matę. Nogi pozostają ugięte. Głowa spoczywa na macie i ręka prawa na żebrach, ręka lewa na brzuchu. I czujemy, jak z wdechem nasze żebra otwierają się do boków i do góry. Z wydechem żebra, dolne żebra przyciągają się, są bliżej naszych kolców biodrowych. I głęboki wdech i wydech. To moment, żeby przeskanować swoje ciało, żeby zauważyć napięcia i rozluźnić je. Skup się na swoim ciele. Niewiele jest takich momentów w ciągu dnia, kiedy tak naprawdę zauważamy to nasze ciało i to, jak ono się czuje. A jest to bardzo ważne, dlatego jeżeli możesz, daj sobie tą minutkę każdego dnia na powolne oddychanie i przeskanowanie swojego ciała. I ostatni wdech i wydech długi. Ok. Teraz zaczniemy od aktywacji naszych mięśni głębokich.
Miednica w neutralnym ułożeniu, czyli między Tobą a Twoją matą jest delikatna przestrzeń, chyba że w pozycji tabletop, czyli takiej kolana znajdują się nad kolcami biodrowymi, stopy point, odczuwasz ból i duże wygięcie w odcinku lędźwiowym. Wtedy staraj się dokleić maksymalnie lędźwia do maty. Ręce po bokach i z wdechem odłóż delikatnie prawą nogę na matę. Wydech, wróć do centrum. Wdech, lewa noga. Wydech, centrum. Mocny brzuch. Wydech, wróć do góry. Wdech, zejdź w dół. Wydech, góra. Ostatnie dwa. Ostatni. Odłóż prawą, odłóż lewą nogę na matę. I teraz przejdziemy do unoszenia klatki piersiowej, czyli popularnych brzuszków. Ręce możesz spleść razem, ułóż je za głową. Pamiętaj, żeby łokcie były otwarte, nie zamykamy tutaj klatki. Cały czas staramy się utrzymać otwarte łokcie po bokach. I teraz tak, z wdechem przyciągnij podbródek do klatki piersiowej i unieś swoje łopatki nad matę. Wydech, odkładamy. Wdech i wydech. Wdech, góra i wydech, dół. Już cztery. I jeszcze cztery przed nami. I ostatni wdech do góry i wydech. I teraz ręce zostaw dalej w tej samej pozycji, łokcie do boków i z wdechem przyciągnij podbródek, unieś łopatki i przyciągnij prawy łokieć do lewego kolana. Z wydechem wróć do centrum. Wdech, przyciągnij lewy łokieć do prawego kolana. Wróć do centrum.
Wdech góra, skręt, wydech dół. Jeszcze cztery i dwa ostatnie. Odłóż głowę. I teraz wyciągnij swoje nogi, stopy point, wyciągnij ręce proste za siebie, wydłuż tutaj mocno kręgosłup, poczuj długość swojego kręgosłupa. Wnętrza dłoni skierowane do siebie. I teraz z wydechem. Unieś ręce do sufitu, stopy flex i z wydechem mocno zaangażuj brzuch i unieś kręg po kręgu kręgosłup i przejdź nad swoje nogi. Oddal barki od uszu, wdech, kręg po kręgu. Odłóż swój kręgosłup na matę i wydech, wydłuż całe swoje ciało. I jeszcze raz wdech, ręce do góry, stopy flex, wydech, doklej podbródek do klatki piersiowej, oderwij kręgosłup, przenieś swoje, swój tułów nad swoje nogi i z wdechem powoli, delikatnie, kręg po kręgu odłóż kręgosłup i z wydechem wydłuż całe ciało, stopy point. I jeszcze raz wdech, ręce do góry, stopy flex i wydech, mocny brzuch, on nas tutaj ciągnie do góry. Barki oddal od uszu i z wdechem powoli, kręg po kręgu, odłóż swój kręgosłup, wydłuż stopy, odłóż ręce i ostatni raz wchodzimy do góry. Wdech, wydech i zostajemy w centrum. I teraz nogi są wyprostowane, złączone, stopy flex. Jeżeli czujesz, że w tej pozycji nie jesteś w stanie z nogami prostymi wyprostować swojego kręgosłupa, podwiń nogi, ugnij delikatnie kolana. Możesz też zrobić to złączając podeszwy stóp, rozłączając kolana w pozycji diamentu. Ważne jest to, aby kręgosłup był prosty. To jest dla nas najważniejsze w tym ćwiczeniu.
Więc wybierz opcję, która jest dla Ciebie dobra i która pozwala Ci zachować prosty kręgosłup. Ręce po bokach wyprostowane. I teraz z wdechem skręć swój kręgosłup do swojej lewej strony. Obróć się ze swoją lewą ręką. Wydech, wróć do centrum. Wdech, skręć się do prawej strony. Wydech, centrum. Wdech i wydech. Wdech i wydech. Mocno pracują nasze mięśnie głębokie, nasze mięśnie skośne. I ostatni raz. Centrum. Ugnij nogi w kolanach, ręce pod kolanami i delikatnie zroluj swój kręgosłup na matę, odłóż głowę. I teraz przejdziemy do setki, czyli klasycznego ćwiczenia w pilatesie. Wybierz wariant dla siebie. Jeżeli czujesz, że nie dasz rady mieć uniesionych nóg i być w tej pozycji, wystarczy dokleić podbródek do swojej klatki piersiowej, wyciągnąć ręce nad matę, oderwać łopatki i pompować w tej pozycji. Możesz pompować także w pozycji tabletop. A możesz wyprostować nogi do sufitu i pompować w tej pozycji. Także wybierz opcję dla siebie. Przyciągnij brodę do swojej klatki piersiowej, unieś łopatki, ręce są nad matą i pompujemy. Wdech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wdech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Oddychamy, oddal barki od uszu. trzy, cztery, pięć, wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wdech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć, ostatni, trzy, cztery, pięć, wydech, raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok, odłóż głowę na matę. I teraz wyciągnij swoją lewą nogę wzdłuż maty. Prawa noga zostaje przy tobie. Swoją prawą rękę ułóż na swoim prawym kolanie, lewą ułóż na łydce bądź w okolicach kostki. Stopy point.
Unieś swój, swoją głowę i swoje łopatki nad matę. Unieś swoją lewą wyciągniętą nogę i zamiana. Teraz lewa noga jest przy nas, lewa ręka na kolanie, prawa ręka na łydce. I zmieniamy. Łopatki cały czas nad matą. Zmiana nóg. Oddychamy. Ok. Przyciągnij nogi na chwilę do siebie. Możesz porobić takie małe kółeczka na odcinku lędźwiowym. Dla mnie to jest zawsze super przerwa i dodatkowy masaż między ćwiczeniami. O tym nie, nie możemy zapominać, o relaksie i o przyjemności też w tych ćwiczeniach. I teraz ułóż swoje ręce na kolanach. Przyciągnij brodę do klatki piersiowej, unieś łopatki nad matę i z wdechem postaraj się wyprostować swoje nogi i wyciągnąć ręce za siebie. Wydech, wróć. Jeżeli nie jesteś w stanie wyprostować nóg, możesz zrobić to do pozycji tabletop i wrócić. I wdech, i wydech. Łopatki cały czas nad matą. Jeszcze dwa. Wdech, wydech. I ostatni. Wydech. Odłóż głowę na matę. I teraz roll-upem przejdziemy do góry. Zmienimy pozycję stopy point, ręce wyciągnięte do góry, wdech, ręce do sufitu, stopy flex, wydech. Idziemy do swoich stóp. Ok, i teraz przejdziemy do klęku. Jesteśmy na naszych kolanach. I teraz swoją prawą nogę wystaw do boku. Jesteśmy tylko na lewym kolanie. Mocno aktywowane mięśnie brzucha. Wyciągnij ręce do góry i z wdechem delikatnie, powoli wyjdź do swojego lewego boku. Z wydechem wróć do centrum, mocno aktywując tutaj te mięśnie. Wdech i wydech. Wracamy. Jeszcze cztery.
Dwa ostatnie. Ok. Teraz przenieś ręce za głowę, łokcie otwarte po bokach, klatka piersiowa otwarta i z wdechem zrób ten sam ruch. Zatrzymaj, wydech, skręt kręgosłupa, wdech, wróć, wydech, wracamy do centrum. Wdech, zejdź do boku, wydech, skręć, wdech, wróć, wydech, centrum. Nasza miednica się nie rusza, rusza się tylko nasz tułów. Jeszcze cztery. Ostatnie dwa. I ostatni. Ok. Zmiana nóg, zmiana strony. Teraz jesteśmy na prawym kolanie. Lewa noga jest wyciągnięta do boku. Wyciągnij swoje ręce. I z wdechem przejdź do boku. Wydech, wróć do centrum. Przejdź do boku i z wydechem wróć do centrum. Cały czas staraj się zachowywać pion. Ręce wyciągnięte, barki oddalone od uszu. Jeszcze cztery. Powinnaś czuć tutaj swoje boczne mięśnie brzucha. One mocno pracują. Ostatni powrót do centrum, ręce za głowę. I teraz z wdechem ten sam ruch. Wydech, skręć się do boku. Wdech, wróć. Wydech, centrum. Wdech, zejdź do boku. Wydech, skręć się odrobinę. Wdech, wróć. Wydech, centrum. Oddychamy. Jeszcze cztery. Mocny brzuch. Ostatnie dwa. Już jesteśmy blisko końca.
Centrum. Ok. I teraz przejdziemy już tylko do leżenia na brzuchu. Delikatnie odłóż swoje ciało, swój brzuch, swoje czoło na matę. Wyciągnij ręce na razie przed siebie. Ułóż się wygodnie, napnij brzuch, nogi złączone razem, stopy point, mocne pośladki. Przenieś swoje ręce na swoje pośladki, złącz je razem i z wdechem unieś swoją głowę i swoją klatkę piersiową na tyle, na ile możesz nad matę. Mocno napięty brzuch, nie wychodź głową do góry, nie zadzieraj głowy do góry. Głowa jest przedłużeniem kręgosłupa. Wydech, wróć do centrum, czyli czołem na matę. Wdech i wydech. Poczuj, jak napina się całe ciało od czubków, od czubka głowy do Twoich stóp. Ostatnie dwa. I ostatni raz. Unieś głowę, klatkę piersiową nad matę i odłóż. Wyciągnij ręce przed sobą. Wnętrza dłoni skierowane do siebie. Nogi rozstaw na szerokość bioder. Napnij brzuch, napnij pośladki i z wdechem unieś swoją głowę, ręce i nogi nad matę i lecimy naprzemiennie małe, delikatne ruchy nad matą. Centrum core jest stabilne, ono nas tu stabilizuje, ruszają się tylko nasze ręce, nasze nogi. Głowa nad matą. Ok, odłóż. I zrobimy jeszcze jedną taką serię. Wdech i wydech. I unosimy głowę, ręce, nogi i lecimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. I jeszcze jedna ósemka. Trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem. Ok.
Wyjdź do góry. I teraz już schłodzenie. I kończymy. Przejdź do pozycji w podporze na dłoniach i na kolanach. Łokcie delikatnie ugięte. I teraz z wydechem maksymalne wygięcie odcinka lędźwiowego, otwarcie klatki, głowa delikatnie do góry i wydech. Zaokrąglamy plecy. Chowamy się w naszych rękach. Wdech, góra i wydech, dół. Góra, oddal barki od uszu. I wydech, dół. I ostatni raz. Wydech i wydech. Zaokrąglamy plecy. Ok, i jeszcze na chwilę wejdźmy do pozycji dziecka. Przejdź rękami do swojej prawej strony i poczuj, jak rozciąga się Twój lewy bok. Dwa głębokie oddechy. Wróć do centrum. Przejdź rękami do swojej lewej strony. Poczuj, jak rozciąga się prawy bok. Oddychamy powoli, głęboko. Wróć do centrum. I powoli, delikatnie zroluj swój kręgosłup, kręg po kręgu do góry, na samym końcu głowa. Przejdź do siadu skrzyżnego. Wdech, ręce do góry, wyciągamy, wydłużamy kręgosłup i z wydechem ręce do dołu. Ja Ci bardzo dziękuję i gratuluję ukończenia siódmego dnia wyzwania. Mam nadzieję, że byłeś, byłaś ze mną przez całe siedem dni i mam nadzieję, że te praktyki były dla Ciebie przydatne i pozwoliły Ci poczuć swoje ciało, połączyć swoje ciało ze swoim umysłem, a przecież o to chodzi w pilatesie. Ja Ci bardzo dziękuję, jeszcze raz gratuluję, jestem z Ciebie bardzo dumna, mam nadzieję, że Ty z siebie też. Do zobaczenia na kolejnych treningach. Hej!